Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Ekspresu. Dzisiaj porozmawiamy o akademikach, porozmawiamy o szósty bierze i porozmawiamy o rzuć na tacę. Zaczniemy od dodatku do Monolith Areny, który ostatnio do mnie doszedł. Udało nam się zagrać i moje wrażenia są takie, że może to być jedna z moich ulubionych frakcji w tej grze. Akademicy jest to frakcja, która używa właśnie takich specjalnych żetonów energii czy też many, które kładziemy na jednostkach po zagraniu specjalnego kafelka. Wtedy kładziemy żeton na danej jednostce i od tej pory wszystkie niebieskie ikonki, jakie są na danym potworku czy danym człowieku, są aktywne. Dla przykładu ten oto wojownik zamiast jeden ataku ma 3 ataku w momencie, kiedy jest wzmocniony. Wzmocnienie leży na jednostkach do momentu, aż nie zostanie ta jednostka zabita. Więc jak łatwo się domyślić, jest to frakcja, która zaczyna nieco wolniej niż inne, ma nieco mniejsze możliwości, ale jeżeli kilka razy uda Wam się zagrać tą dodatkową energię i nie uda Wam się szybko zdjąć tych jednostek, one naprawdę bardzo mocno mogą bić. I podoba mi się właśnie ta taka dynamika tej frakcji. Tak jak inne są, nie wiem, mocno defensywne albo mocno ofensywne. Tak tutaj właśnie to jest taki miks. To jest ewidentnie frakcja, która jeszcze jest troszkę bardziej zaawansowana, mimo że tak jak mówiłem w swojej recenzji jakiś czas temu, Monolith Arena moim zdaniem ma nieco bardziej skomplikowane jakby jednostki niż na przykład Neuroshima Hex. Tak tutaj mamy jeszcze takie pół procencika więcej związanego właśnie z tym, że poza tym, że uważam, żeby dobrze rozkładać jednostki, to jeszcze muszę odpalić je, żeby dodały mi dodatkowe moce. Na przykład mam wzmocnienia moich jednostek, które mają dodatkowe kierunki w momencie, kiedy to jest wzmocnione. Więc to jest w ogóle planowania do przodu naprawdę bardzo dużo i mój jedyny problem z Monolitem, który uważam za jedną z najlepszych totalnie gier abstrakcyjnych i jakby ja nawet wolę w to grać niż Neuroshima Hex, może troszkę ze względu na klimat, ale troszkę też ze względu na to, jak te jednostki są dynamiczne w tej grze. Mój jedyny problem jest taki, że moja żona nie do końca lubi i Neuroshima, i Monolita. Nie wiem, czy to ze względu właśnie na abstrakcję, czy to ze względu na powiedzmy to, że mamy kilka kafelków na ręku i zagrywamy je po kolei. Nie mam zielonego pojęcia. Ja osobiście uwielbiam tę grę, ale niestety rzadko trafia na stół, ze względu na to, że mój główny współgracz rzadko ma na to ochotę. Ale gra jest naprawdę świetna, jeżeli lubicie Monolita, to Akademików bierzcie w ciemno. Druga gra, o jakiej chciałem powiedzieć, tylko przesunę te wszystkie kafelki od Monolita.
Szósty bierze. To pewnie nie jest dla Was nowość, jest to gra, która na rynku już polskim też już dobre kilka lat jest. Jest to klasyczna gra karciana, w której staracie się jak najmniej zabrać punktów, ze względu na to, że wszystkie głowy byków, jakie zbierzecie, są to ujemne punkty. Więc taka karta daje na przykład jeden ujemny punkt, ale możecie dorwać jaką kartę, która ma na przykład 5 ujemnych punktów. I zasady są proste. Rozdajecie każdemu pewną liczbę kart i rozkładamy je na stole, jednocześnie odkrywając. Dokłada kartę osoba, która zagrała najniższą kartę, ta pierwsza dokłada. I jeżeli jest miejsce, to jest wszystko w porządku. Po prostu wykładacie do poprzedniej karty, która ma na najbliższą wartość tej, co zagraliście. Ale jeżeli wasza karta jest szósta, no to tak jak sam tytuł wam wskazuje, szósta karta bierze. Czyli moja karta zostaje na stole, a 5 innych, które już tam były, trafia do mnie na stos kart odrzuconych i to są moje ujemne punkty. I muszę wam powiedzieć, że jest to jedna z najfajniejszych gier karcianych, takich właśnie do lekkiego planowania, ale jednocześnie do dużych emocji i dużego śmiechu przy stole, bo to faktycznie jest taka negatywna interakcja, która powoduje, że wszyscy są po prostu ubawieni, że to dana osoba musiała te karty wziąć. I naprawdę koncept gry jest banalnie prosty, nie ma tutaj praktycznie downtime'u, nie ma rozkładania tej gry, bo tylko rozdajecie zawsze z potasowanej talii odpowiednią liczbę kart i już gracie. Naprawdę wysoka rekomendacja. I to jest nowe wydanie od G3, które zawiera jeszcze dodatkowe karty, które jeszcze bardziej troszkę wywracają rozgrywkę do góry nogami. Podobają mi się te zasady dodatkowe, aczkolwiek wydaje mi się, że jakbym grał pierwszy raz z daną osobą, po prostu zagrałbym w podstawkę, a później ewentualnie dorzucił te dodatkowe rzeczy, które tutaj mamy. Naprawdę gra, którą ja na pewno będę chciał zostawić sobie w kolekcji, bo tak, zajmuje bardzo mało miejsca. Dobrze się skaluje, bo na dwie osoby jest ok, jestem w stanie zagrać, jest spoko, na 3-4 osoby, 5 osób jest bardzo dobrze, te wyższe nigdy nie miałem okazji zagrać. Na 10 osób raczej nawet bym chyba nie chciał usiąść, ale tak na 6 to myślę, że jeszcze bardzo chętnie. I to, co w wydaniu mi się bardzo podoba, że w końcu rezygnują wydawcy chyba z tych płytkich pudełek, które się otwierają na półce. Tu macie głębokie zamknięcie, większe troszkę pudełeczko, ale też jakby nie otwiera się non-stop samo i szósty bierze, jest to naprawdę fajna gra w fajnej cenie. No nic, tylko wam polecić. Ale na koniec zostawiłem moim zdaniem największą petardę, również od G3, Rzuć na tacę. My się chyba uzależniliśmy od tej gry i jest to dla mnie totalnie absurdalne ze względu na to, że ta gra jest tak abstrakcyjna, że po prostu aż szczypią oczy. Wszystko polega na tym, że z takiego bloczka, który macie w pudełku, każdy dostaje taki jeden bloczek i jeden flamaster.
Dodatkowo w pudełku, jak widzicie, w wieczku jest taka taca, na którą będziemy odkładali nieużyte kości, które mają niższą wartość od tego, którą kość wybraliśmy. Czyli mamy tutaj draft kostek. Na początku tury aktywnego gracza on rzuca wszystkimi kosteczkami i wybieram sobie, którą kostkę chcę wziąć i jednocześnie zaznaczyć w danym rzędzie, w danym kolorze pasującym do kości daną wartość. I tutaj mamy różne punktowania. Tutaj zbieramy rzędy, tutaj kolumny, tutaj wynik niebieskiej i białej kości pozwala mi na skreślenie. Tutaj musimy mieć coraz większe wyniki, tutaj musimy mieć większe niż jakieś, więc jest tych możliwości całkiem sporo. A wszystko właśnie polega na tym, żeby wybierać odpowiednie kości, reszta ląduje na tej właśnie tytułowej tacy, z których inni gracze będą mogli też wybrać sobie jeden wynik. I tak gramy do momentu, aż skończą nam się rundy. Wtedy policzamy punkty. No i punkty mamy oczywiście za każdy z torów, inaczej liczony. I jest to gra, która, tak jak pewnie Wam tłumaczę, nie brzmi zbyt interesująco, no bo tu się wydaje, że jakby się nic nie dzieje. Skreślamy jakieś rzeczy, bierzemy kostki, ale jest to tak przyjemne móżdżenie, tu jest tyle budowania kombosów na tych karteczkach, że ogólnie chodzi o to, że jeżeli skończycie jakiś dany rząd, macie dodatkowe zaznaczenie w innej kolumnie. Zaznaczenie w innej kolumnie może powodować, że odpala Wam się inna zdolność. Macie jeszcze głowy lisów, które powodują, że powtarzacie najniższy wynik z tej kartki, jaką macie. Dla przykładu mam, nie wiem, 5 punktów na żółtym, to lis, każda lisia głowa daje mi 5 punktów, więc jeżeli zbieram lisy, to powinienem zbierać równe wyniki. Z kolei inną strategią jest to, żeby zbierać w każdej innej sferze po prostu maksimum punktów, bo one coraz więcej nam punktują. Za cenę tej gry naprawdę tu jest tyle, tyle możliwości, tyle dobrej zabawy, że jest to gra, którą moim zdaniem większość ludzi, jeżeli nie wszyscy, powinni mieć. Nie zajmuje miejsca w domu, mało kosztuje, nie ma tu rozkładania gry. Naprawdę jestem niesamowicie zauroczony tą rozgrywką i jedyna moja obawa jest taka, że w to się gra tak szybko, bo gra się w to powiedzmy, nie wiem, 30 minut, że ona w pewnym momencie nam się zgra. Na zasadzie, że już zagramy powiedzmy w to 20-30 razy i stwierdzę, że już widziałem wszystko. Jeżeli nie jesteście przekonani, może gdzieś w internecie online w to zagrać, więc ja polecam wam, ale tak w ogóle to no, idźcie i kupcie to po prostu. No, czasami muszę tak powiedzieć, nie lubię tego stwierdzenia, bo zawsze wiecie, dana gra jest dla kogoś, komuś się podoba, komuś nie podoba. To jest moim zdaniem takie ryzyko, które możecie podjąć, kupić sobie i naprawdę bardzo dobrze się bawić i nie dziwię się, że była nominowana do Spiel des Jahres, czy nawet wygrała, bo jest to kawał, kawał dobrej gry, mimo jakiegokolwiek braku tutaj tematu czy też klimatu. Także to byłby odcinek Ekspresu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, to oczywiście dajcie znać. To będzie wszystko, także dzięki wielkie, do następnego. Hej!